Mamo, no dostanę w końcu tego psa.
Dostaniesz, dostaniesz, ale w swoim czasie.
Każdy przed chwilą powiedział, że już dawno powinienem mieć tego psa.
Dobrze, porozmawiamy o tym później. Chodź teraz do domu, dobrze? Hej, gdzie ty idziesz?
Jadę z nimi na polowanie.
No nie wygłupiaj się.
Obiecaj mi psa, to z nimi nie pojadę.
Nie pozwalam ci.
Przestań traktować mnie jak dziecko.
Marek! Marek, poczekaj! Marek, ja zawału przez ciebie dostanę, no.
Mamo, mam 13 lat. Każdy w moim wieku jeździ już na polowania.
Wiem, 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 ale przecież może ci się coś stać. Przecież ty nie masz pojęcia o psach, dziecko.
To przez ciebie nie mam pojęcia. Gdyby tata żył, już dawno miałbym psa.
To nie jest moja wina, że ojca nie ma tutaj z nami. Zginął, bo jeździł na polowania i nie pozwolę, żeby z tobą stało się to samo.
Nie jestem jak ojciec. Nie dam się zagryźć jakimś głupim kundlom.
Ojciec mówił tak samo.
Nic mi nie będzie. Poza tym Treser powiedział, że mnie wszystkiego nauczy.
Co, treser? Przecież to przez niego zostałam sama.
Już mnie.
No właśnie, synku. Teraz mam tylko ciebie. Chodź do domu. Wracajmy. Marek!